Cześć, a w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o zawieszce do W C Bref. Jest to oczywiście zawieszka Bref Classic, jak sami zresztą tutaj widzicie. Ja osobiście korzystałem wcześniej z wielu różnych zawieszek do toalety, ale powiem szczerze, że ostatnio przerzuciłem się już stricte na te zawieszki, z tego względu, że zwyczajnie dość dobrze pomagają one w czyszczeniu toalety, jak i również bardzo fajnie pachną. Co ciekawe, tutaj generalnie, jak zapewne wiecie, Bref W C tutaj oferuje dość sporo różnych ciekawych zawieszek. Osobiście polecam tę konkretną, ponieważ testowałem też inne, ale, na to, ale ta jak najbardziej sprawdza się u mnie bardzo dobrze, dlatego już stricte przeważnie decyduję się na zakup takiej zawieszki do W C. Dlaczego akurat decyduję się na wybór tej konkretnej zawieszki? Po pierwsze, jest to fajny zapach, taki oceaniczny, jak zresztą macie to tutaj napisane. Po drugie, ta zawieszka oferuje cztery różne ciekawe funkcje. No i tutaj, jeżeli chodzi o te funkcje, to przede wszystkim jest to bardzo dobre czyszczenie toalety. Przyznam szczerze, że tak lśniącej toalety jeszcze nie miałem, tak czystej toalety naprawdę nie miałem, ponieważ po prostu ta zawieszka sprawdza się doskonale, jeżeli chodzi właśnie o W C. A zatem pierwsza funkcja to na pewno czyszczenie. Tutaj macie napisane, że właśnie jest toaleta czyszcze-, czyszczona podczas każdego spłukania, aktywna piana. Po drugie właśnie odkamienianie, tak? Czasami bywają takie problemy, że gdzieś tam w toalecie pojawia się kamień. No i tutaj właśnie w grę wchodzi tego typu zawieszka, która po prostu zapobiega takiemu tworzeniu się kamienia w toalecie, a zatem na pewno na plus tego typu działanie. Kolejna kwestia to oczywiście ochrona przed brudem, czyli jeżeli jakieś kolejne zabrudzenia miałyby się pojawić, no to tutaj również tego typu środek dzia-, przeciwdziała takiemu procesowi. No i ostatnia kwestia, no to zapach, o, o którym ró-, również wspomniałem wcześniej. No i takie odświeżanie, taki efekt odświeżenia toalety, myślę, że dość istotna kwestia, jeżeli chodzi właśnie o W C. To, o czym należy pamiętać przed zakupem, no to przede wszystkim warto wiedzieć o tym, żeby ten produkt zawsze rozpakowywać gdzieś tam w ochronnych rękawiczkach. Warto też sobie zawsze zabezpieczyć oczy, ponieważ potrafią właśnie działać drażniąco na skórę, co zresztą jest tutaj napisane. Chronić po prostu przed kontaktem z oczami, tak, a zatem zawsze jakaś tam ochrona. Pamiętajcie, żeby mieć taką ochronę w przypadku, w przypadku tego produktu. Tutaj macie trzy razy pięćdziesiąt gram, a zatem tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o, o ten produkt. Tutaj macie taką zawieszkę, jak sami widzicie, samo montowanie takiej zawieszki nie jest jakoś specjalnie trudne. Myślę, że każdy z Was powinien sobie doskonale z tym poradzić. Generalnie to, co jeszcze warto wiedzieć, że cena takiego produktu w sklepie to kilkanaście złotych, a zatem myślę, że jak najbardziej warto zdecydować się na zakup takiego produktu Bref W C Classic Power Active o zapachu oceanu. Myślę, że jak najbardziej warto po prostu kupić sobie taką zawieszkę do W C. Produkt oceniam na dziesięć na dziesięć. Przyznam szczerze, że jest to jedna z lepszych zawieszek, które miałem okazję wykorzystywać u siebie w W C. A zatem tak to mniej więcej wygląda. Natomiast jestem ciekaw też waszej opinii w tym temacie, co wy sądzicie na temat tych zawieszek. Napiszcie mi też, z jakich zawieszek wy korzystacie u siebie w łazience. A tymczasem to by było wszystko. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. No i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach.